Proszę Państwa, ważny komunikat na początku. Lecimy już teraz do końca z fabułką. Mamy już tutaj wykonane praktycznie wszystkie przysługi. Rozkwit dziewięciu światów, to będzie można zrobić później. Tak samo berserków i oczy Odyna mam już czterdzieści sześć na czterdzieści osiem. Zostały dwa kruki, które będą tutaj, z tego co wiem, dalej fabularnie. Także już lecimy z fabułką.
To nie jest w ogóle. Serio, jesteś najlepsza. Serio, zawsze byłaś najlepsza.
Ej, no powiedzcie jej.
O! Jesteście! Nasi bohaterowie! Opowiedzcie mi wszystko. To znaczy w swoim czasie. To nie żaden rozkaz, co nie?
Odpocznij, Ingwi. Zioła pomogą.
Już pomogły. Pomogły, że, że hej, bo ty zawsze wiesz, co zrobić. Zawsze. Odkąd byliśmy mali, ja pakowałem się w kłopoty, a ty zawsze mnie z nich wyciągałaś.
Temu nie zaprzeczę.
Wiesz, wiesz, że rządziliśmy w Vanaheimie razem, za młodu. Byliśmy niewiele starsi od ciebie. To jest Freya rządziła, a ja pilnowałem, by nie było nudno. Przywódca to nigdy ze mnie nie był, bądźmy szczerzy.
Myślisz? Twoi ludzie w Vanaheimie są ci oddani.
Cóż, chyba potrafię inspirować. Sprawić, by ktoś w siebie uwierzył i takie tam. Czy to czyni mnie przywódcą? Raczej...
Raczej muzą?
Czekaj, ale że czym?
Muzą. Ojciec mi o nich mówił. W jego stronach to one inspirują artystów.
Serio? Ale czad! To ich praca? U nas takiej nie ma. O stary, ale bym był muzą.
Ale to były chyba same boginie.
No, no weź, serio? To niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe. Byłbym urodzoną. Ach. O czym my mówiliśmy?
Ingwi, musisz odpocząć. Rozumiesz? Musisz. Przestań w końcu gadać.
Dobrze, wybacz. Ale ktoś tu miał nam opowiedzieć, co zaszło z Heimdallem. Nie? Tak będzie?
Cierpliwości.
Kratosie, wiesz coś o tym? Chyba nie. Dobra, są krasnoludy, to idziemy chyba dalej już, nie? Ten się ziółek tutaj napił.
Hej.
Dosyć!
Proszę, proszę. Haha, dokonałeś tego. Jak? Na wszystkie dziewięć światów zdołałeś zabić Heimdala.
Wiedziałem, że nasza włócznia załatwi sprawę. No, to wesołego Ragnaroku wszystkim. Napijmy się.
To prawda? Heimdall nie żyje? Trudno uwierzyć. Nie ma już odwrotu. Odyn przyrzekł pokój, o ile zaprzestaniesz rozlewu krwi asów.
Odrzuciłem tę ofertę.
On dotrzymał słowa. Ale teraz...
Co teraz? Przecież sam dobrze wiesz, że obietnice Odyna nie mają żadnego znaczenia. Mamy nad nim przewagę. Teraz możemy go w końcu pokonać.
Nie.
Żadne z was nie rozumie, co nas czeka. Zemsta będzie jedynym zmartwieniem Odyna.
Wcale nie jedynym. Maska. Nie wiem, jaką kryje wiedzę, ale to jej Odyn pragnie najbardziej. Gdybym wrócił do Asgardu, mógłbym...
Wrócił? Chcesz wrócić?
Słuchaj. Jeśli dokończę to, co tam zacząłem, przebudzę maskę i jej użyję, może właśnie to nas uratuje. Ale muszę wracać szybko. Zanim się połapią, co zaszło.
Atreusie, tu jest twój dom. Nie pozwolę, żebyś znów się narażał.
On się naraża nawet teraz, Kratosie. Tak jak my.
Cokolwiek teraz zrobimy, i tak będziemy w niebezpieczeństwie. Ale on mnie potrzebuje. Ufa mi. Nic mi nie grozi. Z e, punktu widzenia taktyki mam rację?
Nie podoba mi się to, ale to najlepsze wyjście. Odwracając uwagę Odyna, zyskamy na czasie.
A przy okazji zajrzymy do wewnętrznego kręgu wroga.
Ale jeżeli źródło nieskończonej wiedzy naprawdę istnieje, nie możesz oddać go Odynowi.
Ano, a kiedy dostanie od ciebie czego chce,
Stracę przewagę. Rozumiem. Zapamiętam. Ojcze, dam radę.
Pamiętaj o umowie.
Ty też.
Obyś wiedział, co robisz.
Obym wiedział, Sindri.
No, to jak tego dokonałeś?
Chyba jak my tego dokonaliśmy. Dobrze słyszysz. Oto opowieść o...
Już się nie dowiemy. Otworzyć maskę. Dobra. Znajdź Hugina w Midgardzie. A tutaj nie możemy strzelać, co ciekawe. Atreusem nie możemy wezwać. Mówiliście też, żebym zajrzał do Fenrira, to może teraz się uda. Jak w Midgardzie. No dobra.
Czekaj, Atreusie. Nie mogę puścić cię bez tego.
To młot?
Pokaż swój klucz. Jeśli znajdziesz się w sytuacji bez wyjścia, rzuć tym jak najmocniej i powiedz chwergi. Działa tylko raz.
Chwergi. Dzięki, Sindri. Oby się nie przydał.
Oby.
Oj, myślę, że się przyda. Niestety.
Dobra. Odyn powiedział, że Hugin będzie czekał w chacie. Mimirze, powinienem coś jeszcze wiedzieć o Odynie? Ma słaby punkt? Nie wiem. Może rozpadnie się w pył, jak go trafię w opaskę? O, chłopcze, to by było! E, nie. Wybacz, nie umiem cię naśladować. Muszę liczyć na siebie.
O kurde, ja tak szukam Mimira, a ten gada do siebie.
Do dzieła.
Gdzie jest nasz Fenrirek? Tutaj nie ma, nie? No mógłby tu być, kurczę.
Fen? <gasps> Wróciłeś! <laughs> Cześć!
To twój wilk?
A! Nie strasz mnie tak!
<laughs> O, czyżbym wam przeszkodziła? Jeśli przeżywacie intymną chwilę, mogę...
Nie, wybacz. Oto Fenrir. Już dobrze, Fen. Ona...
<laughs> Miałam rację co do noża.
Co?
Dobrze, że jego dusza ma dom.
No tak. Hej, e, jak mnie znalazłaś? Loki? To moja kulka!
A ty gdzie się wybierasz?
Do Asgardu. Ale to ja posłużę się nim.
Aha.
Angrboda, słuchaj. Jeśli mi się uda, będę wiedział wszystko. Jak ocalić ojca, powstrzymać Ragnarok, a może, może nawet jak wskrzesić nasz lud.
Loki to naprawdę szlachetne intencje. Ale to Odyn.
Wierzysz we mnie, prawda?
Pewnie, że tak. Chcę tylko, by historia, którą dla siebie piszesz, była tą, której pragniesz.
Możesz, możesz zająć się Fenem przez jakiś czas?
No jasne, że mogę. Co, mały? Bądź czujny, Loki.
Dobra. Dobra. Muszę pomóc Odynowi złożyć maskę, ale jednocześnie nie pozwolić, żeby znalazł odpowiedzi. Łatwizna. Pewnie jest w gabinecie.
On już dawno wszystko wie o tobie. Ale to szczegół. Naiwny ten Loki, nie? No, skrócony czas odnowienia mamy. Runiczne przeładowanie. I co my tu jeszcze możemy ulepszyć? Chyba już nic.
Niezłe wyposażenie. Co ulepszyć?
Specjalne akcesorium. Tutaj mamy maksik, maksik. Maksik, dobra. Idziemy. Ragnarok czeka na odpalenie.
Przyrzekam, że nie miał z tym nic wspólnego.
Skoro tak, to dlaczego go tu nie ma?
To, że nie może się osobiście wybronić, nie oznacza, że jest winny. Co to za pokręcona logika?
Cześć. E, przepraszam, że przeszkadzam.
W niczym nie przeszkodziłeś.
Forseti już się tym zajmuje. Prawda wkrótce wyjdzie na jaw.
Na to czekam. Lepiej już idź.
Ja z panią tu porozmawiam. Nic nie mówi. Ciekawe, gdzie Thor. Poszedł powalczyć. Loki normalnie sobie wchodzi do, do pokoju. No to ciekawostka. Cały czas ćwiczy.
Dobra.
Heimdala już nie ma.
Panika nic nie da. Weź się w garść.
Heimdala już przynajmniej nie ma, nie?
Heimdall nie żyje. Wiesz może coś na ten temat? Cokolwiek?
No, cóż... Nikt go nie lubił.
Tak, tak. Ale widziałeś może coś godnego uwagi?
To znaczy... Wiesz, mocno przywalił Trud, kiedy byliśmy razem. Może ktoś się dowiedział i zemścił. Sam nie wiem.
Czy chcesz powiedzieć, że mój syn maczał w tym palce?
Nie wiem. Naprawdę.
Musiałem spytać. Nie wierzyłem, że masz z tym coś wspólnego. Dobrze cię widzieć.
No, już wiem, co poszło nie tak. Źle przetłumaczyłem słowo.
Doprawdy?
To nie za lodowym oddechem, tylko raczej jakby za pierwszym oddechem.
To zupełnie gdzieś indziej. Wiem, co to za miejsce. Znów się spisałeś, chłopcze. Idź. Bierz maskę, bierz miecz, bierz ptaka. Znajdź Thora. Pójdziecie do Niflheimu.
Tęskniłem. Hej, Ingrid, nie wiesz czasem, gdzie znajdę Thora?
Ej, ale...
Ta, tak myślałem.
Ale nie chce mi się wierzyć, że ten Odyn nie wie o tym. To by było bardzo, bardzo nierealne. Ale on go podpuścił, nie? Myślę, że w żadnym stopniu nie może ufać.
Tryd, przepraszam. E, Wszechojciec wysłał mnie do Niflheimu z twoim tatą. Nigdzie go nie widziałem i zastanawiam się, czy może nie wiesz, gdzie mógłby teraz być.
Nie było go z dziadkiem?
Nie.
Chyba wiem, gdzie teraz jest. Chodź za mną.
Ja... E, chciałem jeszcze pomówić o Heimdallu.
Nie, nie tutaj.
Racja. Później.
Hmm, troszkę by go kryła. Przecież oni tu muszą wszystko wiedzieć, no. Nie róbcie żartów. Nie róbcie żartów, że tego nie wiedzą, co się stało. Nie uwierzę.
W Helheimie obiecałem ci, że pomogę twojej mamie zrozumieć, jak bardzo pragniesz zostać walkirią.
No i gdzie jest?
Chcę, byś wiedziała, że... że mówiłem serio.
Zrobiłeś to? I wciąż żyjesz?
Jeszcze nie, ale zrobię. Jak tylko wrócę.
Będziesz miał mnóstwo czasu, by zajść jej za skórę. Dzięki, Loki.
Hmm. No dobra. Tylko w jaki sposób on nas testuje? Co nam chce zrobić?
Nie można wejść tu z bronią. Musimy ją zdać.
Czemu?
Zrób to. Chodźmy. Tędy.
Jej.
No dawaj, inaczej cię nie wpuszczą. Rozejrzyj się. Na pewno tu jest.
Okej, karczma. Siedem kotów. Natomiast będziemy bezbronni, tak? Einherjerzy.
Tryd, ja...
To nic.
Hej, to, że... To pewnie nie jest najlepszy moment, więc... Jeśli chcesz posiedzieć, nie ma problemu. Nie popędzam, ale...
Wiedziałam, że tu będziesz.
A ty co tu robisz? Nie powinno cię tu być. Ty... Po co ją tu przyprowadziłeś?
Co to ma być?
Relaks.
Mówiłem, że nie popędzam? Właściwie musimy się zbierać, nie? Nie chcemy, żeby Wszechojciec...
Zamilcz!
Ma rację. Czas się zbierać. Tato? Nie rób tego.
Kiedy już to zrobiłem. Niech wszyscy wiedzą, że Bóg piorunów potrafi dwie rzeczy. Zabijać gigantów i żłopać miód! A jeśli ktoś się z tym nie zgadza, oberwie Mjolnirem po mordzie.
Nie wierzę.
No.
Nie jesteś taki.
To, że <clears throat> Hugin czeka na zewnątrz. Proszę, możemy...
Powiedziałem, zamilcz, chłopcze.
Na imię mam! Eee, co? E, nie, ja... O, no weź! Nie, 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 słowo, to naprawdę był... E, e, dosyć tego!
O, jak ja za tym tęskniłem! Nie wyszedłem z formy.
Będzie ta bitka? Będzie.
Nie zbliżaj się!
Okej, super, ale nie mamy strzał. Kurde, ale ten Thor jednak. Szkoda, bo była fajna historia z Mimirem, że jednak nie pije już. No to widzicie, no. Nie dał rady. Kurde, ale musimy zdobyć te, te strzały. Ej, on tam siedzi.
Dobra. Łuczek jest, ale jeszcze nie mogę używać.
Mógłbyś bardziej pomóc, nie sądzisz? Zakończyłbyś...
Dużo myślisz.
Poważnie?
Kurde.
Cholera! Drzwi są tam!
Dobra, nadal nie można strzelać, ale to nie szkodzi, mamy tą Ingrid, nie? Kurde. Ależ to siwo. Nie, Atreusem też się super walczy. Będę bronił tej rozgrywki, bo naprawdę jest dynamiczna, fajna i taka inna, nie? Niż Kratosem. O, tego jeszcze nie było. O, dzięki Torze. Ale tamtemu to brakuje.
Jak ty stoisz na nogach?
Brakuje walki chyba. Aż do Muspelheimu na próby, pamiętacie, że poszedł, nie? Tu się nudzi z takimi. Dobra, elegancko. To tu jeszcze.
Odyn się nie zezłości, jak ich zabije?
Przecież są martwi, drugi raz nie umrą.
Dobra, snajper. Loki snajper. No, na pierwszym levelu. Zostaw mnie.
Może spróbujesz znowu? Teraz! Odłóż tylko... Łap za ręce. Zabierzmy go stąd.
Dobra walka.
Przykro mi, że musiałeś to widzieć.
Nie! To nic takiego. Serio.
Tamten młot został.
Hej, jestem silna, ale musisz mi choć trochę pomóc.
Już on ma z dwie tony, nie?
No dawaj, to niedaleko.
Ja cię kręcę. Nie no, on ma taką rękę na sto kilo. Ale jazda. No mega jest w tym Asgardzie. Mega. Dzięki za oglądanie tego odcinka, a teraz koniecznie zobaczę kolejny film na kanale. I do zobaczenia. Hej, hej, hej.